Posłuchajcie tego. Zobaczmy, czy był jakiś event świąteczny. Eee, Okej, close. I tak. Eee, jak to było? Zagraj czy show selector? Nie. Custom. Host. Pamiętam jeszcze. Uwaga, jakby ktoś chciał dołączyć. Kod jest C osiem A sześć. Bardzo ładny. Eee, trzydzieści, do, dorwać Krakena fajne, ale tylko na trzydzieści osiem osób. No dobra, zacznijmy od tego, tak nie będzie pewnie chętnych. Jutro jakby co jest ee, Among Us V R. Dzisiaj są Fall Guysy. Najważniejsze oczywiście, jak widzicie, to są Fall Guys na Linuxie. Czyli co, został tylko P U B G i V R. I tam wiadomo, jakieś gry, w które jakoś zabójczo dużo nie grałem, czyli Call of Duty, pewnie to jest tak dla Quieta. Kiedy Robercik. No realnie czekamy na trzy osiemnaście, aż wyjdzie w postaci... Po nowym roku powinni zacząć coś patchować. Nie wiem, ile mają wakacji, pewnie mają do, nie wiem. Boję się, że mogą mieć nawet do lutego wolne te darmozjady. Błędy są pozgłaszane. Co za czasy. Kiedyś człowiek crunchował, a teraz nic nie robią. Czy szansa na kontraktorów? Jutro wszystko możemy zrobić. Zainstaluję nawet. Tylko tego V R-u szkoda, no. Mam nadzieję, że to jest kwestia pół roku realnie. Dobra. Chyba jedziemy od razu. Zobaczymy, kto tutaj z nami jest w ogóle. Jakieś legendy o pseudonimie M S na przykład. Jest pan Anus, Hydrochus. Ciekawe.
Czekaj. Boski mówi, że Cukier kiedyś wspierał Linuxa? Co ty gadasz? Kiedy to było? A to był Cukier jeszcze, czy to był może Oculus jeszcze? Może to był jeszcze ten, Lucky... Jak on się nazywał? O, zaczynamy. Jak coś, to będzie jeszcze jedna. Eee, Boże, jak się nazywał ten twórca Oculusa? Nie Lucky Luke właśnie, czekaj, czekaj. Lucky Palmer, dziękuję Shadow, tak. Czy mój Stacha. Gramy testową na tym, na Linuxie, zobaczymy, czy zadziała, czy nie będzie. Zbanują mnie na przykład na Epiku, bo używam nielegalny system. Czy tak, spacją się skacze, kontrolem się nurkuje. Są medale takie jak złoty, srebrny. Czy tak jest po polsku? Czy nie będziemy rozumieć, o co chodzi? Ty, jaka przyjemna rozgrywka. Szkoda, że... Jak w którym się włączało ksywki? Teraz tak, jak nie przeleciałem przez Hopsa, co to znaczy? Dobrze, że nie ma Stacha, pewnie nas tutaj zaorał. Dobra, rozumiem to. Czyli ten tor pewnie będziemy powtarzać. Aż ktoś zarobi dużo punktów. I tyle, i śmierć. Pewnie złote było za więcej punktów. Bardzo przyjemny jest ten, ma ten mazizm tutaj w tej grze. Mamy już dwóch zakwalifikowanych. I teraz chyba szybko wleci. Jezu, chyba wyjątkowo łatwych wylosowało. Uwaga. Na Epiku jest Mortal Shell. Tak, to prawda. Ty, wiedziałem, to, to, to będzie dosłownie błysk. Tak? Pokazać nazwiska.
Tylko to jest problem, ten tryb jest na małą ilość graczy. Ale czemu nie? Czekaj, że jeszcze za cukra wspiera Linuxa. Przestali w dwa tysiące piętnastym razem z O S X-em. Zaraz, nie wspierają O S X-a? Zuckerbergi? Ale dwa tysiące piętnasty jeszcze był Lucky, tam pracował chyba wtedy. Więc to było ten... To mi się wydaje, że to pozostałości po Oculusie. Cukier tego nie zdążył wywalić i tyle. W sensie, że to było za cukra, ale to był jeszcze mocny ten. Mocny Oculus. Okej? Nie spadnij. Chwytaj. Okej, no dobra. Aha, musimy się... Jezu, nigdy tego nie robiłem z nimi. Z jakiegoś chwycę na przykład. Na większą ilość sposób, osób to może być słodkie. Czy będzie wbijanie sześć K w kartach? Oczywiście, skoro wczoraj zaczęliśmy, dzisiaj musimy skończyć. Wystarczy przejść tylko w top cztery jedną grę. Okej, jak grać? Unikaj skakania na oznaczonych kafelkach, by uniknąć S D. Nie wpadnij do wody. Oznaczone ka- które są. Tu jest kraken faktycznie. Wygląda na mechanicznego. <laughs> Oj, dlaczego? Dlaczego mój nie został oznaczony? Co daje to ozna... Aha. To nie jest tak dramatyczne, jak myślałem, że będzie.
Ej, może trzeba było na boku, nie wiedziałem, co się stanie totalnie. Dobra, ee... jeszcze jedna osoba i mamy finał. Widzieliśmy tą osobę. Nie, to był finał. Nie, zaraz, zaraz, co z Dolicha, moment. Jakiś to, top zwrotów akcji w telewizji? Nawiązanie, wspaniałe to było. To jest jakaś animacja płatna? Ciekawe. Jak ktoś by chciał dołączyć, mamy jeszcze z dwanaście miejsc, a możemy zrobić więcej. C osiem A A sześć. Czy ja mogę teraz sobie ustawić... Ech. Czyli tak, to było krakenowe. Czy jest ten tryb... Brakuje tego trybu hardcore, on był wspaniały. To był... Hardcore był najlepszy. sześćdziesięcioosobowy solo show niestety, tak? Z tego co widzę. Zwycięstwo do rankingu? Tak, możemy go wpisać w sumie, tak? Tutaj... Ja tylko szukam listy graczy, żeby nie pomylić ksywki. To był W W Iwo, tylko przez V pisany, okej. Mamy ranking, to jest poważna sprawa. Eee... Ty, druga wygrana Vivo. Okej. Dobra, zagramy jeszcze raz z Krakenem i na razie... Na razie Firant. Czekaj, czy to, czy to się gra tylko na klawiaturze? My, tak, jakby co, ja myszką się obraca kamerę. Czekaj, N Z ciągle nie ma myszki. Aha, bo czeka na konkurs. Mam tą myszkę, cały czas jest blisko mnie. Tylko... Myślę, że to jest... No, mam problem z tą myszką, okej? Dobra, lecimy chyba, bo to widzę, że ten... Eee, zaczynamy, tak? Kolejny raz. O Jezu, ktoś się dołączył akurat. Zobaczymy, czy będą... Jak, jak duża jest pula map w tym trybie. Aha, nie podoba mi się to. Zaraz, zaraz, dobra. Czekamy na graczy. Jedna osoba ma jakiś problem. Pewnie będę ja, tak? Bo coś widzę, że jest...
Czekaj, Chiller pisze, że był wipe w Tarkowie, żebym ograł znowu. Jezu, Tarkow. Aaaa. Niestety Star Citizen daje mi wszystko to, co chciałem od Tarkowa. Jaki kod, nie pamiętam. Eee... Przepraszam, wyleciało mi. Że Tarkow jest za trudny. Tarkow jest uciążliwy, tak? On jest nadal top Twitcha Tarkow, czy już trochę spadł? Miałem to swoje pięć minut, że grałem na boty, no bo jaki jest sens grać na innych ludzi tam? Z Extraction Games podobał mi się tylko P U B G. Dobra, nazwiska. Co? Tylko się ścigałem to z miejsca? To banał, dobra. Wspaniała zabawa. Aha, okay, można tędy przeskoczyć. No i tyle z całego postępu, który wyrobiłem sobie. Okej, teraz będą jakieś pola dopałowe jak w, jak w Wipeoutach. Ty, udało się, nie sądziłem, że tak zrobię. Okej, jeszcze mamy dwa miejsca i niestety nie było dane nam zobaczyć e, na przykład nazwiska, które odpadli, uwaga. Tak, Gloria Victis. Okej, e, Blastantis. Ta gra ma polską wersję, tylko żeby ją ustawić w menu. Przeżyj jak tylko możesz, nie spadając. To robiliśmy, to jest to z tymi ładunkami wybuchowymi. Tak? Tak. Wystarczy nie spaść. <laughs> Aj, czy mogę wejść do opcji? Nie mogę. Chciałem sobie obrócić myszkę, ale...
Ty, tylko siedem osób musi zginąć. I wszystko będzie okej. A została jeszcze jedna z tych siedmiu osób. Nie było jakiejś wielkiej walki tam o to spadanie. To jest lider, tak? Jak ktoś nie zna mitologii, Stach jest niestety daleko przed peletonem. Nie chcę skłamać, teraz dawno nie graliśmy, ale z pięć punktów ma przewagi? No, ale że tak to losuję. Okej, to jest to. Zobaczymy teraz z kamery zewnętrznej, jak należy postępować w tym scenariuszu. Czyli unikać macek Krakena. To jest pan Patrol, poznajmy naszych zawodników. Ktoś od razu... A, jestem wymieniony, dobra. Eee, Tragic Gerbil, mister Fuck Pass, pan Vivo, zwycięzca poprzedniej gry, pan Owynek, pan Maxio. Te stroje są dobre tutaj. To jest ten metavers, o którym tyle mówili. Mm, mamy już trzy śmierci, przepraszam, nie zwracałem uwagi, kto zginął. Owynek zginął, mister Faxpass zginął. To ładna muzyka jest. Zobaczmy jak... Okej, czyli dochodzi do tego. Widzimy, że porusza się ruchem biskupa szachowego po przekątnych. Bardzo ciekawe. Ty, mamy, odpadł. Został Twifido i Shedew i Rachshar. Okej, czyli... Jezu Chryste, Rachshar jakiś cuda tutaj odwala, bo widzimy, że był w powietrzu, ale przeżył. Tylko czy on może tutaj zostać? Bo na przykład Twifido sobie siedzi. Czy jest rotacja tych macek? Bo tutaj macki nie dosięgają, tak? Więc czemu się ruszył? Albo się przesuwają, dobra, widzę. Przewalają się z czasem te kolumny, okej. Okej, to jest jakiś piękny, prawdopodobnie niesamowite. Udało się przeżyć. A, Jezu. I uwaga, Shedew, Twifido. Twifido, mamy nowego, nowego zwycięzcę. To jest też jakiś płatny skin.
Gratulacje. Eee, nie było jeszcze ktoś nowy w końcu. Tutaj macie, widzicie, MujStacha. Jeszcze jednocyfrowo, ale wysoko. Już nie przekręciłem. Ale gratulujemy. Że pay to win, tak. <laughs> Eee, przez duże T to było. Tutaj niby jest wszystko caps lockiem, ale upewnijmy się. Eee, nie wiem, czy go teraz znajdę. Dobra, zróbmy na chwilę pauzę od tego. Działa, tak? Działa na Linuxie. Tak? Eee, ja tylko sobie na przyszłość muszę skonfigurować jedną rzecz. A, to jest kontroler. Klawiatura, czy mysz ma osobne pole? Invert verticala. Dam sobie czułość na maksa, żeby to... Będę tego pewnie założał, żałował później, ale... Co znaczy na chwilę? Możemy, jak będą chętni, na chwilę oznacza, że jak będą chętni, mogę, możemy tego wrócić, tak? Cytując klasyka, najważniejsze, że na Linuxie działa, tak?